Cześć, witam wszystkich, Mike. No i zaczęliśmy okres próbny na nowej platformie, którą tworzymy, BETLAB. Już dziś w zasadzie możecie mm, sobie spojrzeć, jak gramy, co gramy i tak dalej. Uważam, że w bardzo uczciwy sposób platforma jest, znaczy część platformy, bo platforma jest jakby w produkcji, ale część rzeczy, których będziemy robić, czyli te dla Was jakby stricte najbardziej ważne, na typy tu i teraz są do przetestowania za darmo na dedykowanym Telegramie. Już pojawiło się kilka typów, za moment do tego przejdziemy. No i pojawiła się też jedna duża wygrana w grupie Strategia, w tej grupie, która nie jest jakby dostępna na darmowym okresie, ponieważ będzie to grupa jakby mocna, z gwarancjami matematycznymi, gdzie takiej grupy w zasadzie jeszcze nikt nie tworzył, gdzie będziemy dobierać dla Was zdarzenia i ustalać strategię pod grę. Będzie to grupa zapewne z limitami miejsc, no i będzie miała, myślę, że dość dużą wartość dla osób chcących po prostu wejść w taką po prostu w tego typu granie, inwestycje, nawet mogę powiedzieć mocniej. Więc pokażę Wam, jak wczoraj te europejskie puchary nam poszły. Zresztą już mogliście widzieć pewnie clickbaitową miniaturkę, to ja powiem jeszcze o tym więcej i podam kilka typów dla tych, którzy nie są na Telegramie, a zapraszam, żebyście byli na tym Telegramie, no bo tam będzie się to działo. Pisaliście mi, czy, czy na pewno Telegram, czy nie inne opcje. No powiem Wam tak, nie ma lepszej platformy do typów niż Telegram, a chodzi tutaj nam o to, żeby to było szybko, sprawnie i zasięgowo dla każdego dostępne, więc mimo, że ja trochę jestem gdzieś tam na tą platformę obrażony za to, co zostało, stało się z moim kontem głównym, to jednak e, obrazy trzeba odstawić na dłuższy plan, a e, zrobić jak najlepszą jakość w tym wszystkim i żeby każde w zasadzie typy do Was dochodziły bezpośrednio e, i szybko. E, ktoś też zadał z Was pytanie, e, czy ta pani to żona jednego z nas? No tak, przywieźliśmy ją wśród, prosto z serca zakładów bukmacherskich z Makao i stanowi naszą tutaj piękną, piękniejszą wersję promocyjną. <laughs> Dobra, e, tak by the way. Mm, co możemy gdzieś tam e, zagrać? Oczywiście kto jest na Telegramie, będzie miał tego najszybszy, najszybszy dostęp e, do tego wszystkiego, co najmniej dwa tygodnie uczciwego sprawdzenia, co jesteśmy w stanie zrobić. Być może okres wydłużymy, jeżeli my się będziemy spóźniać z platformą lub na przykład nie wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli, żeby wyszło. Zobaczymy, ale dwa tygodnie macie bite i gwarantowane od nas, żeby sprawdzić, co prezentujemy. Więc tak, dziś pojawiły się w zasadzie trzy bety, zanim to nagrywam. Pierwszy jest o szesnastej trzydzieści, więc powinno udać się Wam pograć, tylko nie wiem, czy po tym kursie.
To jest z polskiego buka Superbeta o szesnastej trzydzieści Inter Bratysława z Banikiem Lechota w Venticom jeden przecinek siedemdziesiąt cztery. Gdzieś tam widziałem, że na zagranicznych kurs może być wyższy, no ale tutaj podajemy też z polskich booków. Mocne info ponoć, warto się zainteresować. Sprawdźcie sobie ten typ. Trzecia Liga Zachód, więc dość taki niszowy. Lecimy dalej. Pierwszy typ, który się też pojawił na live, on już wszedł, został rozliczony jako plus, więc tutaj jest to jakby nieaktualne. Był to grany handicap przy takim stanie handicap połówkowy, więc jeżeli ktoś nie ogarnia, na czym polega handicap połówkowy, to na podziemnych znajdziecie taki film, który wyjaśnia tego typu handicapy. No i kolejny gdzieś tam typ, który będzie, nie pamiętam tutaj godziny, może być dostępny, myślę, że będzie to grane bardziej pod wieczór, więc na spokojnie powinno się udać. Są to typy z grupy Comfort, czyli z grupy tej globalnej minus trzynaście i pół handicap, handicap na Rovigo kobiety. <clears throat> Zapewne jest to koszykówka. jeden przecinek siedemdziesiąt jeden kurs. Zapraszam. No i kolejna taka rzecz, która została jakby wygrana, no bo my gramy gdzieś tam w strategicznych rozpisach o, od dawna, przygotowujemy się. Tutaj jak widzicie, żadną tajemnicą, że jest to gdzieś tam zakład bezpieczny. Sztuką jest dobrać sensowne typy tak, żeby się to wszystko spinało i żebyśmy mieli na to opłacalność. Oczywiście zakład bezpieczny też nie będzie jedną jakby opcją tylko mm, podawaną, ale my bardzo lubimy tą promocję, jest ona dość długo, więc prawdopodobnie każdy, kto będzie chciał gdzieś z nami pograć, będzie sobie mógł tutaj w tym zakładzie bezpiecznym mm, dostać sensowne typy i rozpisy. No i tak, tutaj w zakładzie bezpiecznym, jeżeli jedno nam nie wejdzie, to dalej nie znaczy to, że kupon jest uwalony, tylko proporcjonalnie wygrywamy, ale mniej ważne, że wygrywamy, kurs musi być łączny sto, żeby się to zapinało, więc mamy tutaj sto jeden. My oczywiście takich kuponów gramy w rozpisach sporo więcej, tym razem wyszło po całej jakby podliczeniu tego wszystkiego ponad sześć tysięcy sześćset zysku. To też nie jest tak, że ja wam to pokazuję i że to jest tak codziennie, bo tą strategią gdzieś oczywiście są okresy czasu, w którym te kupony mogą nie wchodzić, ale docelowo chodzi nam oczywiście o to, żeby w długim terminie zrobić z tego zysk i ta grupa będzie mocna, ale nie jest to grupa gdzieś tam dodawania na okres testowy, bo dość dużo by było tłumaczenia, dość dużo by było tych kuponów i zestawów, więc to jest grupa, jeżeli ktoś będzie chciał nas zaufać przez to, że pokazujemy, e, który każdy, kto wejdzie, będzie dostanie jakby swój własny instruktaż.
Co i jak z tym działać. No i przede wszystkim myślę, że będzie tam limit miejsc z wiadomych przyczyn. Więc to są mecze z wczoraj. Jest to pomieszany tenis, jest Liga Konferencji, Liga Europy i tak dalej. Więc trochę takich kuponów nam fajnych weszło. Wieczysta, która zremisowała, przegrywała zero dwa, więc taki kurs też mógłby nam gdzieś coś uwalić, ale skończyło się pozytywnie dla rozstrzygnięcia kuponu. No i tego typu właśnie rozwiązania pokazuję Wam. A jeszcze dla niedowiarków, którzy nie wierzą, że o, bo wy pewnie zagraliście ten zakład e, albo gdzieś tam, nie wiem, spreparowaliście kupon, no to jeden taki wycinek screenu, że ten kupon był pograny. E, naprawdę. E, jeżeli chcesz nas zaufać i chcesz sprawdzić to, co robimy, no to nie ma lepszej okazji, żeby wejść po prostu w to za darmo. E, wbijajcie na Telegram, który macie w komentarzu pozostawiony. No i co? Ocencie sami. A my wracamy jakby do poważnej bukmacherki i na tym kanale, i w tym, co robimy. Mam nadzieję, że z korzyścią dla każdego, a projekt okaże się fajny, zarówno dla nas biznesowo, jak i dla Was w dywersyfikacji gdzieś tam środków. Dzięki, pozdrawiam Was, do usłyszenia w kolejnych filmikach, bo będziemy też oczywiście na YouTube'a wrzucać jakieś podsumowania czy darmowe propozycje, ale naj, najlepiej i najbardziej w real time dzieje się wszystko oczywiście na aplikacji, która do tego jest przeznaczona, czyli Telegram. Pozdrawiam, hej.